Halo, halo, halo.
Filmik polski Krzysztofa Jana Niewolnego pod tytułem Miejsca zwykłe i niezwykłe, podobne do tych, które znajdują się w naszym kraju, Polsce. Japonia. Proszę panią, proszę panią. Chciałem tylko z panią porozmawiać, może pani wziąć udział w programie telewizyjnym. Chciałem powiedzieć, że tak mało Japończyków skośnookich tutaj jest w tym lesie, no praktycznie nie ma w ogóle żółtków. Pełno tylko grzybów, też żółtych. Witam. Przyszedłem tutaj, a właściwie przyjechałem z dalekiego kraju, z Polski, żeby odwiedzić Japonię i miejsca, które podobne są do Japonii. Jest tutaj u was naprawdę ładnie. Przyjechałem z moim psem Rufusem i podoba nam się tutaj. Mamy zamiar Japończyków, którzy oglądają ten film, wszystkich żółtków skośnookich. Ta kobieta nie wie, co straciła. Wołałem ją, udawała, że nie słyszy. Ja wiem dlaczego, pewnie zbierała żółte grzyby. No ale co zrobić, skoro lubi tak jeść, tak po prostu lubi je, to niech sobie je, he, he, he. Ale ominęło ją to, że mogła wziąć udział w audycji 70 KZ Osiedle Lotnisko dla Japończyków i mogła właśnie wystąpić w tej audycji, powiedzieć, skąd pochodzi, dlaczego tutaj chodzi po lesie. No fajny materiał byłby, ale nie będę leciał przecież za tą żółtą babą.
Można wygrać oczywiście również wysokiej jakości nagrody w naszym programie, na przykład srebrny nóż winiary.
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 Winiary. To wszystko w naszym programie. Te nasze wspaniałe nagrody, które można wygrać w tym programie, są naprawdę ze szczerego srebra.
Silver, silver,
Ze srebra są.
silver. Clio, Clio,
Clio.
Clio.
Clio. Clio. Możemy dzwonić, możemy to dostać, nie musimy chodzić i poszukiwać tego w sklepach, tak jak poszukiwacze zaginionej arki na przykład, czy też inni podróżnicy poszukali skarbu. Możemy to dostać wręcz gdy zadzwonimy. Wspaniała rzecz, super nowoczesne Clio dla każdego Japończyka żółtego. Dzwońcie żółtki, żółtki. Ale jaja! <laughs> Tutaj naprawdę u was, trzeba przyznać, w Japonii jest świetnie, bardzo, bardzo nam się podoba, jesteśmy bardzo zobowiązani, będziemy pamiętali również o was, jesteście super, naprawdę. U was tutaj w Japonii jest zupełnie podobnie jak u nas i macie również wysokie drzewa.
Japanese Ich, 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 ich.
1. 1.
Sony Corporation,
Sony Corporation. To okulary, które może mieć każdy. Każdy, kto zgadnie, otrzyma je. To jest najwyższa wygrana w tym właśnie programie, w tym radiu. Dzwońcie, możecie wygrać wspaniałe okulary. Gdy się przez nie patrzy, zmieniają barwy. Co chwilę widzisz świat w innych kolorach. Świat już nie będzie dla ciebie taki nudny, gdy będziesz miał właśnie te okulary. Zademonstruję to później.
Demonstration. 1 1 1.
Demonstration
Prezentacja okularów Sony Corporation.
Sony Corporation.
The other side.
Te okulary można przyrównać do prezerwatywy, do tabletek antykoncepcyjnych. Jeżeli regularnie kobieta je zażywa, to wtedy nie zajdzie w ciążę i świat widzi w kolorach.
Go, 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 go,
Jeżeli zaniedba, to świat staje się dla niej czarny, brudny, ohydny, niedobry, brzydki, czarno-biały.
go.
A tutaj właśnie jest podobnie z okularami. Jeżeli je ubierzemy, świat stanie się dla nas kolorowy.
Sonic Corporation
A zresztą to jest głównie dla osób, które mają problemy z takim czymś, bo zobaczcie, nawet bez okularów ten świat jest w kolorach, jest piękny, ale jeżeli ktoś ma takie problemy, cierpi może na depresję, niech kupi sobie właśnie takie okulary w sklepach firmowych 70HZ FM, jeżeli nie wygra dzisiaj. A jeżeli chcę wygrać, to niech dzwoni. Chcę wygrać, dzwonię, bo muszę, bo chcę mieć te okulary, jeżeli nie mam odwagi. Sklepy 70HZ FM. W każdym sklepie takim można dostać te okulary Sony właśnie Corporation.
Sony Corporation.
Te okulary są niezniszczalne, odporne na wstrząsy, na zarysowania. Są ze specjalnej ceramiki wykonane, ze specjalnego szkła, takiego, które jest niezniszczalne. Próbowałem je rozdeptać na cemencie, nie szło. Rzucałem nimi o ściany wieżowca, też nie szło. Ale jeżeli będziemy chcieli widzieć świat w kolorach, to nawet bez takich okularów zobaczymy taki świat. Właśnie w kolorach. Niestety nadszedł już czas pożegnania. Smutny bardzo, ale nadszedł. Bardzo nam się mile spędzało czas u was w Japonii. No ale Polska, Polska nas wzywa i musimy wracać do Polski. Ja i piesek jesteśmy wdzięczni.
Sayonara, highlight, Poland,
Rufus i ja będziemy pamiętali mile spędzone tutaj chwile. Nasza kadra pracująca w radio również.
and very, very big Japan, Japanese,
Jesteśmy zobowiązani was zaprosić i od teraz można powiedzieć, Japonia i Polska to są prawdziwi przyjaciele i będziemy nawzajem się na pewno uzupełniali, odwiedzali.
super, beautiful, beautiful life. Japanese and foreign friend.
Jest nam bardzo przykro, że musimy jechać.
Do zobaczenia. Do widzenia. Żegnajcie.